Witajcie przyjaciele, hello my friends. Dzisiaj będą na aukcji 5 gołębi rasy Kulbacki.
Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.
Witekrop, Ramzes, Fandanabele Kulbacki, Ramzes, Ramzes, niebieski, czerwone pasy i Moleman. Zapraszam na aukcję aukcja.kipa.be. Jedyna aukcja, że wam nikt nie przebija cen i każdy, kto jest zarejestrowany, też chce naprawdę kupić gołębie. Aukcja.kipa.be. Zapraszamy. Po rejestracji na aukcji zadzwoń, to aktywuję wtedy twoje konto. Pierwszy gołąb na aukcji ma numer 901 92. Jest to Kulbacki Witekrop. The first pigeon on my auktion, auction.kipa.be. 6. Ale przepiękny, ubarwiony. Z przodu ma letko kokardka. Aukcja.kipa.be. Zapraszamy. Jedyna aukcja, gdzie wam nikt nie przebija cen. Każdy, co jest zarejestrowany, to jest naprawdę chce kupić gołębie.
Oryginały z rasy Kulbacki z adresówkami. With my address ring. Welcome to my Auktionssite, my friend. On my Auktionssite Auction.kipa.be. Piękny, spokojny gołąbek. Od razu po aukcji wysyłam, na drugi dzień już masz gołębia w domu. Więcej informacji na telefon 0049 15 11 290 15 11. Następnie na aukcji 07493, sekcja 16 rok, 464, 464. Wnuk Ramzesa. Grandson from the famous Ramzes. Ramzes 6 razy pierwszy Szweden, 5 razy pierwszy Irlandia, 2 razy pierwszy w Ameryce, najlepszy u Kulbackich, super rozpłodowcy w Polsce i w całej Europie. Wnuk Ramzesa. Grandson from the famous Ramzes. Na aukcji Auction.kipa.be. Starszy gołąb, cały przepierzony, od razu pójdzie w parę. Następny na aukcji 016 rok, 9206. Piękne płowy Fanda Nabele razy Kulbacki. Wonderful pigeon.
Van den Abele with Kulbacki blood. Best blood in the world. Na aukcji aukcja.kipa.be. Jedyna aukcja, że wam nikt nie przebija cen. I to jest super oko rozpłodowe. Tak jak każdy gołąb na mojej stronie. Wonderful pigeon. Upierzenie super. Budowa super. Beste Qualität. Najlepsza jakość w sporcie gołębi. Nasze wyniki: 79 najlepszych gołębi w oddziale, 23 gołębi z kompletem, 16 drużyn najlepszych w oddziale, od pierwszego do 16 miejsca. Wszystko nasze pozycje Kulbacki. Lotna kasa też wygrane. Wszędzie na pierwszym miejscu 2016. Tak samo jak w 015 roku mistrz, w 016 roku mistrz. Spokojne gołąbki z charakterem. Aktualnie na aukcji zapraszam aukcja.kipa.be. Jeżeli zapomniałeś hasła, tam masz opcję przypomnij hasło, wpisz swojego maila i na maila dostaniesz twoje stare hasło. Jeżeli masz problem przy rejestracji, zadzwoń do mnie lub wyślij SMS-a, ja odzwonię i ci pomogę. Od razu po aukcji, po zapłaceniu, od razu wysyłam gołębie. Zawsze w piątki wysyłam, w soboty już są u ciebie w domu. Ekspres transport z Hagen aż do ciebie pod dom. Następny na aukcji numer 913, 16 rok, 07493, moja sekcja.
Ramzes, wnuk, grandchild from the famous Ramzes. Błyskawica. Patrzcie, jakie oko. Wow, Feuerauge. Miller lubił takie gołębie mit tym Feuerauge. Zapraszam na Auction.kipa.be. Od razu po aukcji, po zapłaceniu od razu wysyłam gołębie. Razem z pełną dokumentacją i z naszymi wynikami. Nasze gołębie się sprawdzają na całym świecie, w pustyniach, w dżungli i w wszystkich krajach Europy. Na drugi tydzień wysyłam gołębie do Iran, do Dubaj, do Ameryki, do Kanady i do różnych krajów w Europie. Co tydzień wysyłki. A te teraz na tym filmie live na aukcji. Auction.kipa.be. Następny na aukcji numer 466, 016 rok. No idź. Grandson of the famous Ramses. Pięknie niebieskie i czerwone pasy. Tak jak każdy gołąb z rasy kulbackiej. Super upierzone i nieskażone chemią. Zapraszam na aukcję. Auction.kipa.be. Tylko u mnie widzicie live na żywo, tak jak gołąb naprawdę wygląda, bez Photoshopu. Bez wycinania zdjęć. Tak on jest, tak go teraz fotografuję i wstawiam od razu na moją stronę. Nie trzeba żadnych fotografów. Wszystko robię sam.
Moich gołębi nie trzeba upiększać. One są bardzo piękne i bardzo wartościowe. Zapraszam na aukcję Auction.kipa.be. Jedyna aukcja, że wam nikt nie podbija cen. I gołębie tak wyglądają, jak są na żywo. Przybliżę wam oko. To jest takie Feuerauge. To jest ta krew Ramzesa. Kto widział Ramzesa, to widzi to. To ma oko jak ten Ramzes. Wonderful pigeon. Grandson from the famous Ramses. The best bloodline in Europe. I mixed this blood with my Dolce Vita blood and I have now 79 best champion in club. 16 teams with 5 pigeon, all from Kulbacki, all from us. From first to 16 position, all from us. 23 pigeon from 25, all 23 from us, with full price. Best pigeon in the club. Money race winner Dortmund Aplerbeck, the faster team from the hardest race in Europe. From Südeast, we race from Südeast, from the Alps, from Austria to Hagen. Against the wind or wind from the side, the hardest race in Germany and in Europe. Look this beautiful pigeon. More information on my auction site, Auction.kipa.be, you found pedigree and more information on my telephone number.